Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Gdy narcyz nie pozwala ci odejść. Mogłeś już zdecydować, że odchodzisz od narcyza, że idziesz już naprzód ze swoim życiem. Nie chcesz już, by narcyz był częścią twojego życia. Jest w stosunku do ciebie negatywnie nastawiony. Czuje tylko gniew i nienawiść. Zawsze jest w opozycji do ciebie. Ma inne zdanie. Uważa, że wie lepiej. Jest przeciwko temu, co dobre dla ciebie. Jest przeciwko twoim zainteresowaniom, twoim propozycjom. Lecz gdy chcesz zostawić narcyza i żyć po swojemu, żyć samodzielnie, to narcyz nie pozwala ci odejść. Nie może po prostu zostawić cię w spokoju. Ma na twoim punkcie obsesję. Narcyz jest od ciebie uzależniony. Doskonale to rozumie, że nie chcesz mieć z nim do czynienia, lecz nie jest gotowy na to, by puścić cię wolno. Więc nawet gdy nie chcesz mieć już narcyza w swoim życiu, to nadal będzie w twoim otoczeniu. Narcyz ukryty będzie się na ciebie czaić gdzieś w oddali. Będzie cię obserwować, śledzić. Będzie chciał wiedzieć, w jakie miejsca się udajesz, z kim i kiedy. Będzie chciał wiedzieć o tobie jak najwięcej. Będzie chciał wiedzieć o tobie wszystko. Narcyz jawny nie będzie się z tym ukrywał. Może nawet powiedzieć ci, że za tobą chodzi, że cię obserwuje. Będzie starał się odwoływać do twoich pomysłów. Często może się wydawać, że narcyz tego nie rozumie. To nieważne, jak prosto, jak jasno, jak jednoznacznie się wyrażasz. Narcyz nie może sam sobie pomóc. Nie może zostawić cię tak po prostu w spokoju.
Potrzebuje źródła zasilania. Potrzebuje opiekuna. Potrzebuje worka treningowego. To chore, lecz jest to jasny sygnał świadczący o zaburzeniu. Za każdym razem, gdy narcyz usiłuje cię zostawić, to coś pojawia się w jego mózgu i chce sprawdzić po raz kolejny, co u ciebie. Narcyz zawsze zastanawia się nad tym, co go omija, czego mu może brakować. Dzieje się tak, ponieważ życie narcyza jest nieszczęśliwe. Nie jest zadowolony, nie jest usatysfakcjonowany z tego, co ma. Nie może być. W życiu narcyza nic szczególnego się nie dzieje. Dlatego może cię prześladować. Może za tobą chodzić, może cię obserwować. Narcyz często nie ma niczego lepszego do roboty. Nie ma niczego ważniejszego. Normalna, stabilna, zdrowa emocjonalnie osoba nie będzie mieć nawet tyle czasu, by robić to wszystko, co narcyz. Nie będzie nagle zachowywać się całkiem inaczej. Ktoś, kto ma swoje życie, ważniejsze sprawy, własne cele, nie będzie na okrągło sprawdzał, co u ciebie, co robisz i gdzie jesteś. Jeśli życie takiej osoby jest w porządku, to nawet nie będzie jej to zbytnio obchodzić. Narcyz jest jednak znudzony, nieusatysfakcjonowany, nieszczęśliwy, więc dla niego jedyną rozrywką, zabawą, podnieceniem jest przebywanie w twoim otoczeniu. Dlatego nie może z ciebie zrezygnować. Jedyne, co go kręci, ma miejsce wtedy, gdy jest obecny w twoim życiu. Poza tym w życiu narcyza jest, panuje nuda. Nic takiego się nie dzieje. Dlatego to oczywiste, że narcyz będzie za tobą chodzić, będzie chciał być częścią twojego życia, lecz nie w tym pozytywnym znaczeniu. Pamiętaj o tym, że masz coś, czego chce narcyz. Masz coś takiego, nawet jeśli o tym nie wiesz. Nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Są to dobre cechy. Jesteś zabawny, atrakcyjny. Może to twój dom, samochód, pieniądze. Cokolwiek to jest. Narcyz to lubi. Chce tego dla siebie. Chce mieć w tym swój udział. Lecz to nie jest dla niego przeznaczone.
W szczególności teraz, gdy już jesteś na prawidłowej drodze, gdy podnosisz się po toksycznej relacji, gdy uczysz się akceptować siebie samego, jak dbać o siebie. Żadna osoba, która akceptuje siebie, która szanuje siebie, nie będzie świadomie w otoczeniu narcyza. Gdy już osiągniesz pewien poziom akceptacji swojej osoby, szacunku do samego siebie, to w sytuacji, gdy masz do czynienia z narcyzem, to go po prostu odstraszy. Wtedy już nie będzie chciał mieć z tobą do czynienia. Narcyz nienawidzi samego siebie i ciągnie go do innych ludzi, którzy także nie lubią lub nienawidzą siebie. Dlatego narcyz tak bardzo starał się przemienić cię w taką osobę. Chciał, żebyś się znienawidził, ponieważ wtedy mógłby zatrzymać cię jako swoje źródło zasilania. W pewnych sytuacjach narcyz pozostanie obecny, nawet jak będziesz akceptować siebie samego. Osoby współuzależnione i narcystyczne przyciągają się wzajemnie. Może to być spowodowane deficytami z dzieciństwa, narcystycznym rodzicem lub innego rodzaju traumą. Osoby narcystyczne i współuzależnione nie szukają relacji wśród tych, którzy naprawdę akceptują samych siebie. Nawet gdy już nie jesteś atrakcyjny dla narcyza, to nadal może pozostawać obecny w twoim życiu. Może robić wszystko, co w jego mocy, by przekraczać, by niszczyć twoje granice. Tak, by przemienić cię w osobę współzależną, w kogoś, kto nie lubi, nienawidzi siebie, kto czuje się niewystarczająco dobry i poszukuje akceptacji. To tak jakby narcyz nigdy się nie poddawał, ponieważ to wszystko, co ma. Bez ciebie nie ma nic. Więc nawet gdy nie jesteś dla narcyza atrakcyjny, to nadal będzie chciał być obecny w twoim życiu. Nie myśl czasem, że to coś złego nie być atrakcyjnym dla narcyza. To akurat coś bardzo dobrego. Taki powinien być twój cel. Do tego powinieneś dążyć. Osoby, które mają niskie poczucie własnej wartości, nie akceptują siebie, mają różne deficyty, problemy, mogą przyciągać narcyza. Narcyz poszukuje ludzi, którzy są podobni do niego.
To nie narcyz określa twoją wartość. To tak, jakbyś dał małemu dziecku sto złotych. Gdy dziecko jest jeszcze na tyle małe, że nie jest w stanie rozpoznać wartości stu złotych, to je pogniecie, podrze, zje, cokolwiek z nim zrobi. To nie zmienia tego, że to jest wartościowy banknot. Dziecko może traktować ten banknot bez szacunku, lecz to nie zmienia jego wartości. Osoba musi być na tyle dojrzała, wykształcona, zdrowa, by móc zauważyć pozytywne cechy i wartości, by móc je docenić w innych. Musisz zaakceptować siebie, by przyciągać innych ludzi, którzy także akceptują siebie. Narcyz może pozostawać w twoim otoczeniu, gdy zaczynasz akceptować siebie, zaczynasz się zmieniać. Nie może tak łatwo odpuścić. Jesteś dla niego wszystkim tym, co ma. Wnosisz do jego życia tak wiele. Wiele zabawy, dreszczyk emocji. Bez ciebie jest nudno. Narcyz jest wtedy jeszcze bardziej nieszczęśliwy. Nie powinieneś się tym jednak przejmować. Nie powinieneś współczuć narcyzowi, który nie współczuje tobie. Znęca się nad tobą, stosuje przemoc i manipulację. Narcyz nie może uczestniczyć w tym, jak zmieniasz się na lepsze. Sam nie może, nie chce się zmienić. Tak naprawdę nienawidzi siebie, jednak prezentuje światu, że jest sobą zachwycony, że zakochał się w sobie. Prezentuje iluzję. Gdy pokazujesz narcyzowi, że już akceptujesz siebie, czujesz się pewnie, jesteś szczęśliwy, pokazujesz mu coś, co u ciebie jest prawdziwe, a on cały czas musi to udawać. To jedynie wyzwoli u narcyza nienawiść, zazdrość, zawiść. Narcyz cię lubi. Lubi twoje cechy, może uważać, że jesteś atrakcyjny, lecz nie może brać w tym udziału. Nie może być taki jak ty. Dlatego będzie cię dewaluować, krytykować i ściągać na dno. Będzie chciał cię uczynić podobnym do siebie. Możesz pozwolić na to, by narcyz usiłował uczestniczyć w twoim życiu. Niech spróbuje mieć swój udział w tym, czego chce. Narcyz może próbować wszystkiego, lecz musisz postanowić, że od ciebie już niczego więcej nie dostanie. Od ciebie narcyz już tego nie dostanie.
Nie chcesz ludzi toksycznych, zaburzonych i narcystycznych w swoim życiu. Dlatego zostaw narcyza tam, gdzie jego miejsce. Na śmietniku historii, w przeszłości. Narcyz mógł wpłynąć na twoje życie, na twoją przeszłość, lecz to nie oznacza, że musi wpływać na twoją przyszłość. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.